Cześć widzowie, witam się z wami na TikToku. Dzisiaj będziemy robić zagubiony w TikToku, więc zobaczmy, gdzie powinnam być. No. Wytyfy? Gdzie ja jestem? Jeszcze raz. Co? Jeszcze raz. Uuu, Anglia! A gdzie kiedyś się zgubię? Aha, zgubię się w siłowni. Gdzie poznam mojego wymarzonego chłopaka? Aha. A gdzie kiedyś wezmę ślub? Pod McDonaldem! <laughs> Pod makiem wezmę ślub! <laughs> Pod makiem! A gdzie nagram mojego ostatniego TikToka? Na plaży. Gdzie znajdę mojego idola? Dwóch idoli. Aha. Chodźmy stąd. Idę na sam początek.
Niedługo kończę filologię angielską. Gdzie powinienem być po zakończeniu studiów?
<laughs> Naprawdę. To jest mój los.
Niedługo kończę filologię angielską. Gdzie powinienem być po zakończeniu studiów?
A co?
Coś nazywa się.
Ej, co tam było? Idziemy na jego konto, ale nie wierzę! Maciek jest rudy! Maciek jest rudy, nie mogę!
Kurwa, co ty robisz, człowieku? No czy cię pojebało?
Jelly, 10 złotych.
Dziękuję.
O, Filip, szybciej dochodzę, ach,
Wytyfy?
mam głębiej.
Do klubu są już wczoraj
Chcę więcej ciebie. No ja pierdolę, gdzie
Wariacie, wariacie.
Po rozwodzie.
Jak na...
Dobra, weźcie.
Leć Sebastian.
Dzień dobry, co pani... Witam was wszystkich.
A kto wie, czy za rogiem nie leży kurier w rowie?
A wczoraj miałem.
Wariacie, wariacie.
Gdzie trzymam?
Wariacie, pewnie się kurwa zastanawiasz, jak powstają jebane bliźniaki. Co?
Ja nie wiem, jak powstają bliźniaki. No na pewno nie od uprawiania wiecie czego.
Siema pasożycie, ogólnie chciałbym ci powiedzieć, że nie dostanie.
Dobrze wiem, co robisz z moim ojcem. Naprawdę? Z babą, która nas sprząta?
Sprzątnąć, to ja mogę zaraz ciebie.
Pewnego dnia wszedł do klasy Thanos.
Siema wszystkim, żałuję, że się widzimy.
Thanosku, chodzi usiądź ze mną w ławce. Jestem chłopem, ale jednak jestem babą.
A ja nie mam kulek.
Ali kulki ci zabrali.
Ihun, kocham cię.
Ty i twoje gejowe najazdy.
A ja jestem w ciąży.
Hej, chcesz mieć kolejnego bachora? Czy ty się dobrze czujesz?
On pewnie znów brał te swoje tabletki.
Hej, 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 to ja. Ja pierdolę, jeszcze tu Makłowicza brakuje.
Ktoś mnie woła?
Zaraz nie wytrzymam i przez okno was
Proszę pana, praca nie jest argumentem na to, żeby dostać indywidualny tok nauczania na studiach. Proszę pana, albo pan studiuje, albo pan pracuje.
Kurwa mać kobieto, ja pracuję, żeby studiować, bo mnie na to kurwa nie stać. Mieszkam w najdroższym mieście w tym kraju, płacę za to mieszkanie, muszę jeszcze za coś żreć, rodzice też mi dają kasę, ale to mi kurwa nie wystarcza, więc mi nie
Wariacie!
Już, już, już! Ja cię kurwa rozumiem, ale nie musisz się drzeć!
Wariacie. Wiedziałeś o tym, że jak wyrwiesz swojej kobiecie jednego włosa z głowy,
Aj, informacja. To mój drugi idol. Tak jak Maciek. No, Maciek to mój idol i Hugo to mój idol. Maciek z Hugo są razem. Więc ja we dwa jestem ich fanką, żeby było sprawiedliwie.
Wariacie, wyobraź sobie, skurczyłeś się. Od teraz twoje życie to piekło na ziemi. Każda kropla wody może cię pierdolnąć jak piorun. Spadnie na ciebie z taką siłą, że zwali cię z nóg. Nie ma gdzie uciekać. Przegrana z góry. Ptaki? Dudę. Dla nich jesteś przekąską. Lecą na ciebie, jakby all you can eat było za darmo. Cierpienie level hard. Mrówki. Te małe skurwysyny zaczną cię żreć jak wściekła armia.
Biedny.
Widzą w tobie wróg publiczny numer jeden. Będą cię rozrywać na strzępy. Nie masz szans, wariacie. A jebany Garfield? Jednym uderzeniem łapy wyśle cię na drugi koniec pokoju.
I spierdala normalnie.
Polecisz szybciej niż komar na steroidach. I to tylko dlatego, że mu się nudzi. A ludzie, nawet nie zaczynaj. Będą cię deptać jak placka na chodniku. Nikt cię nie zobaczy. Staniesz się tylko plamą na asfalcie. To jest poj. Akcja, wariacie. Bez szans na przeżycie. Totalny koniec gry. Pozdro dla wszystkich, co przeżyli.